Cześć, z tej strony Rogu. Kontynuujemy serię Zagrajmy w A Plague Tale Requiem. Ruszamy z Amicią i Hugo i chodźmy.
Locked. That gate over there. Let's try it.
Dobra, chodźmy tutaj. Zobaczcie, świnki są.
Stop! Please!
You were Dad's biggest mistake, but I will fix it.
Stop!
Hugo, stay behind me.
Who are you?
We got lost. We're leaving. Just let the boy go.
You hear that, Remy?
Are you with the thieves?
No, we just arrived. Listen, it's our fault if he was late.
You have no right to be here! Remy, you handle it. And don't disappoint me.
O matko.
But the boy.
Trzeba na nich uważać.
He's the right age to learn.
You shouldn't have come.
You don't want to do this, believe me.
You talk too much.
Dobrze, Amicia. Dobrze. Poradziłaś sobie, dziewczyno. Zostanie teraz jakieś wściekło. I żuje szczurów pewnie. Jak to było w poprzedniej części też, nie? Mógł przejmować kontrolę nad szczurami. Teraz nas pewnie gdzieś przeniesie. Podejrzewam, że będziemy teraz mogli grać samym Hugo. Bo tak było też w tamtej części, że przez chwilę graliśmy samym Hugo. Zobaczymy. Na razie ta gra mi się niezwykle podoba, moi drodzy widzowie. O, zobaczcie. Jaka śliczna wyspa. Słoneczko.
Fajnie, że ta gra wyszła w Game Passie na komputery, bo dzięki temu mogę wam tą grę właśnie pokazać. Więc ten Game Pass naprawdę bardzo się przydaje, co nie? Zobaczcie, nasz bohater leży sobie na plaży.
Amicia? Don't hurt me. Where are we? No! It's starting again.
O matko.
I need help.
Znowu ta zaraza.
Wait! Wait for me!
A to jest jakiś Feniks, tak jakby, nie? Dobra, ruszajmy naszym Hugo.
Are you the only one here? Where's Amicia?
Mamy podążać za ptakiem.
Don't go! Breathe! Breathe! Where are you going? I need to go back. I need my sister and my mummy. Maybe it knows where they are. Yes, maybe they're through here. <laughs> What? Oh, what is this place?
Ja cię... Zobaczcie, jaka ładna kraina.
Amicia? Mummy? Lucas! Where are you? I feel bad.
No nie dziwię się, że się czujesz niedobrze. Cię dosięga ta zaraza.
It hurts. Please, please.
Przyklonimy mu się na chwilę. Zobaczcie, jak cierpi. Zobaczcie, tutaj mamy tą wierzbę płaczącą.
Stop screeching and help me. Help me. Find them.
Biedny Hugo.
Help me. No, not that.
Leave me alone! Leave me alone! Stop this noise! What do you want? You're so noisy. All right, I'm coming. Is this dying?
Zobaczcie, ten Feniks teraz jest po drugiej stronie.
I don't want to die.
Teraz mamy jakąś cutscenkę.
It's going away.
Ten Feniks mu chyba pomógł. Albo ta woda.
It's the water.
Tak, woda.
You saved me. Thank you.
Woda, ale to Feniks go doprowadził, więc...
Can I come back here? With someone?
Czy mieliśmy tutaj jakby takie uzdrowienie naszego bohatera? Bardzo ciekawe. Zamysł twórców. Trochę taki cud, co nie? Więc ciekawe, ciekawe tutaj rozwiązanie na to, żeby pomóc naszemu Hugo. Słuchajcie, tamta poprzednia część, czyli A Plague Tale Innocence, była bardzo dobrą grą, ale parę rzeczy mnie tam wkurzało. Na przykład jak dosłownie robiłem wszystko zgodnie jakby z tym, co gra mi mówi i robiłem tam na przykład te
Look who's awake.
Did you sleep well?
zadania ze szczurami,
I was dreaming.
to
Where are we?
Was it your island dream again?
wkurzało mnie to, że musiałem to powtarzać po 10-15 razy czasem, aby mi się w końcu udało.
Yes, I was sick, and then there was a big bird that saved me.
Pomimo tego, że naprawdę robiłem dobrze daną jakby aktywność.
What happened, Amicia? At the farm?
We were playing by the river, remember? But you felt very tired all of a sudden.
Więc myślę, że to po prostu była wina gry, a nie tego, co ja robię w tej grze.
So I carried you back and you fell asleep.
It's probably just a lack of salt in your blood.
But Amicia...
It's been a long trip, Hugo. We're all exhausted. But the Red City's at hand.
Podejrzewam dlatego właśnie, że ten tytuł, A Plague
We'll get you checked there.
You know, we're going to meet a great alchemist there.
Tale
From the Order.
Requiem,
They know the macula very well. They've been studying it for centuries.
Yet they didn't come to help us in Guyenne before we had to flee.
podejrzewam, że może być w tym względzie troszkę lepszy.
They didn't know the Inquisition would come after us. They are ready to welcome us now.
Let's hope they'll make up for it then.
They will. The macula's not just in Hugo's blood. It concerns everybody. And it can change everything.
What's that?
I don't know. Be careful.
Let's see.
Hello there!
Hello. What's going on?
We're looking for a boy and a girl.
What did they do exactly?
They trespassed on a family's property. There was an argument and men were slaughtered. The younger brother witnessed it.
Oh, that's horrible. I hope you find the culprits.
Oh, I do too. The boys are my nephews.
Mother, we need to leave. Now.
Yes. Sorry, we still have quite the road ahead of us.
Hello.
We won't take long.
The boy! It's them!
Come here!
No, wait! Amicia!
You! Get the cart! Oh, don't let her get away!
I know you're in there somewhere. Show yourself!
My sling.
Where is she?
Oh, still in the cart.
Do you see her?
Move on. Stay low.
She was right there. She must be still around. Open your eyes. Let's extend the search to the fields. I know you're in there somewhere. Show yourself.
My sling.
Where is she?
Oh, still in the cart.
Do you see her?
Move on. Stay low.
I know you're in there somewhere. Show yourself.
My sling.
Where is she?
Oh, still in the cart.
Do you see her?
Move on. Stay low.
No, she was right there. She must be still around. Open your eyes. I know you're in there somewhere. Show yourself.
My sling. Oh, still in the cart.
Where is she? Do you see her?
Move on. Stay low.
She was right there. She must be still around. Open your eyes. I know you're in there Somewhere. Show yourself.
My sling.
Where is she?
Oh, still in the cart.
Do you see her?
Move on. Stay low.
She was right there. She must be still around. Open your eyes. Let's extend the search to the fields.
Yes, go away.
Careful, she's wicked. She might be right next to you. We got company. Search everywhere.
The cart. They need you. Hugo needs you. All right, it must have gone down the hill. Move fast, unseen. Careful, you can do it.
You saw how they devoured Matthias and Remy. How do we kill such monsters?
Let's try cutting off their heads. We'll call a priest if we must.
Keep going. If you die, they die. Down there, yes.
I see her! She's here!
No! You'll burn everything!
What the hell?
Don't care! You killed my son! Burn in hell!
No, no, no! Run! The house!
You dead.
Come on.
The others ran down the hill!
They're alive. The cart. My sling.
In the wind!
No! Get the sling, quick, quick. Come on. Yes. Get back!
Here!
Bastards! You had to come back. Now this is what you get.
Mamy wykorzystanie procy. Że fajnie, to nam się pojawiło.
Down! Come on.
Uwaga! O matko. Zginęliśmy. Musimy to robić troszkę sprawniej. Dobra. Gdzie kolejni? Tam. Trafimy? Trafimy. Tak jest. Biegnijmy teraz. O matko, kolejni.
Now I'm sure they're over here!
Dobra. Z głowy. Weźmy to sobie może tylko.
What are you doing? Get up, you traitor.
Trafimy, czy nie? Trafiliśmy. I jeszcze tam. Tak jest. Brawo. Kolejny. Tak jest. Brawo. Super nam idzie. O, zobaczcie. Mamy w końcu jakieś przejście. Być może nas to uratuje. Fajnie, mamy takie ciche zabójstwo. Mamy różne systemy jakby. Albo rzucanie z procy, albo takie skradankowe. Bardzo mi przypomina Hitmana. W tym sensie.
Killed my family, demon! Let her go!
Stop!
Please! You! You killed her!
Steady, don't miss.
She's going to hell!
Tak jest. Brawo. Uratowaliśmy matkę.
Matkę Hugo i Lucasa.
He's still breathing. It's a shock.
Sporo ludzi porównuje tą grę do The Last of Us. No ja nie mogę porównać, bo jeszcze nie grałem nigdy w The Last of Us.
It's over. It's all right. It's all right.
Ale myślę, że seria z The Last of Us z remake'u, czyli z tej najnowszej wersji, która wyszła na konsolę nowej generacji, myślę, że jak najbardziej pojawi się ta seria u mnie na kanale. Jeszcze nie wiem kiedy. No na pewno nie w najbliższym czasie, bo jak przejdę tą grę, no to będę przecież ogrywał God of War Ragnarok, największą premierę w tym roku. Zobaczcie, drugi rozdział gry nam się pojawił, Nowo przybyli. Ciekawe, czy pojawi się nam tutaj jakaś notatka, jak przy rozdziale pierwszym. Ale chyba nie. No powiem wam, że to wejście do gry, ten prolog, no naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ogromne. Natomiast jeśli wracając do serii, na pewno się pojawi God of War Ragnarok, a w grudniu nie wiem, co się pojawi, ponieważ na grudzień planowałem A Plague Tale Requiem, ale zobaczyłem, że jest w Game Passie. No i stwierdziłem, że chcę to wykorzystać, póki mam jeszcze Game Passa i dlatego nagrywam to wam teraz. Tym bardziej, że teraz jest premiera. A być może w grudniu pojawi się na kanale ta gra As Dusk Falls, którą już miałem już jakiś czas temu przesłać, no ale zdecydowałem się jednak na God of War z 2018 roku i to był dobry wybór. Natomiast jeśli chodzi o grudzień, no to myślę, że As Dusk Falls się pojawi i albo Gotham Knightsów nagram, albo chciałem jeszcze wam pokazać Horizon Forbidden West. Zobaczymy, co pierwsze będzie. Ale myślę, że obie gry pojawią się u mnie tutaj na kanale jako seria. Natomiast myślę, że w lutym, no to oczywiście wraz z premierą pokażę wam Hogwarts Legacy, tą grę bardzo bym wam chciał pokazać dosłownie na premierę, więc słuchajcie, z mojej strony to tyle i widzimy się już w następnym odcinku właśnie w drugim rozdziale. To by było tyle. Na razie. Cześć. Subskrypcja mile widziana.